trzynaście sesji, kilkanaście dni pracy i ponad trzy tysiące zdjęć, na których zobaczymy wrocławskich sportowców, między innymi Renatę Mauer-Różańską, Pawła Rańdę, Radka Hyżego, Sebastiana Milę czy Mariana Kelemena. Stowarzyszenie Klub Kibiców Niepełnosprawnych w ramach projektu My też możemy wydało kalendarz na dwa tysiące trzynasty rok.
Cel kalendarza jest jeden – pokazanie, że niepełnosprawny nie znaczy gorszy.
Środowisko osób niepełnosprawnych ma pełne prawo do uczestnictwa w życiu, no tutaj akurat sportowym, ale oczywiście wymiar jest dużo większy, czyli w życiu społecznym, kulturalnym.
Chcemy tym kalendarzem po prostu pokazać, jak bardzo integracja jest ważna, dlatego obok sportowców pełnosprawnych znajdują się sportowcy i kibice niepełnosprawni, mówi Paweł Parus, prezes Stowarzyszenia Klub Kibiców Niepełnosprawnych. Te kilkanaście dni zdjęciowych najbardziej wspomina fotograf Michał Nidrych.
Najzabawniejsze było, gdy mieliśmy sesję z rugbystami na wózkach. Podczas rozgrzewki dwaj nasi koledzy na wózkach po prostu rozpędzili się i wjechali wprost na siebie. To było coś niesamowitego. Z jaką pasją oni to robią.
Kalendarz wydany został w siedmiuset pięćdziesięciu egzemplarzach. Zdobyć go można za symboliczną cegiełkę w siedzibie Klubu Kibiców Niepełnosprawnych przy Szewskiej we Wrocławiu.